Dzień dobry, witam. Dziś gościem Radia Szczecin w magazynie Naturalnie jest Paweł Mirowski, czyli pełnomocnik rządu do spraw programu Czyste Powietrze i wiceprezes Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, mamy nowy rok i można powiedzieć nowy program Czyste Powietrze.
Tak, trzeciego stycznia bieżącego roku został uruchomiony nabór w nowej odsłonie programu Czyste Powietrze. Program przeszedł nawet nie kosmetykę, tylko bardzo dużą reformę. Wszystko po to, aby stał się jeszcze bardziej powszechny i dostępny dla potencjalnych beneficjentów, dla osób, które posiadają budynek jednorodzinny, są jego właścicielami lub współwłaścicielami i chcą uzyskać bardzo wysokie dofinansowanie do tego, żeby poprawić efektywność energetyczną budynku, czyli mówiąc kolokwialnie docieplić go, ale także wymienić źródło ciepła z tak zwanego kopciucha na to źródło ciepła niskoemisyjne, wysokosprawne, bo temu służy dofinansowanie z tego programu.
Panie prezesie, proszę powiedzieć, no, największą zmianą, na którą chyba beneficjenci czekali, no to zwiększenie dotacji.
Wcześniej można było uzyskać maksymalnie dofinansowanie w wysokości sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych. Teraz ta maksymalna kwota dotacji może wynosić nawet sto trzydzieści sześć tysięcy dwieście złotych. Tak jak powiedziałem, kwota może być przeznaczona na wymianę kopciucha i docieplenie domu. Sam układ programu nie zmienił się, dalej są trzy części programu, czyli podstawowy poziom dofinansowania i tutaj ta dotacja maksymalna może wynosić sześćdziesiąt siedem tysięcy dwieście złotych. Drugi poziom dofinansowania to jest poziom stu tysięcy dwustu złotych, tak zwany podwyższony poziom. No i już wspomniałem, ten najwyższy poziom dofinansowania w części trzeciej, sto trzydzieści sześć tysięcy dwieście złotych. Oczywiście to, jaką dotację otrzymamy, uzależnione jest od dochodów, czyli dochody warunkują nam, do której części programu zostajemy przyporządkowani. Bardzo istotną zmianą, oprócz tego, że podwyższamy te kwoty dotacji, bo przecież program ruszył we wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku i od tego roku nie były waloryzowane ceny materiałów, urządzeń, a mamy inflację, mamy wyraźny wzrost właśnie cen tych, tych urządzeń i materiałów, które mogą być finansowane w programie, to jeszcze podwyższyliśmy tak zwany próg wejścia do programu, bo wcześniej z programu mogły skorzystać osoby, których dochód roczny nie przekroczył stu tysięcy złotych. Teraz podwyższamy ten próg wejścia do stu trzydziestu pięciu tysięcy złotych. dziewięćdziesiąt procent gospodarstw domowych osiąga właśnie taki próg dochodowy, nie więcej niż sto trzydzieści pięć tysięcy, czyli dziewięćdziesiąt procent gospodarstw jest uprawnionych, żeby z programu Czyste Powietrze skorzystać.
A czemu ma służyć zmiana y, y, możliwości skorzystania z programu jeszcze raz?
Właśnie po to, żeby Polakom pomóc oszczędzać środki finansowe. Może się to wydawać dziwne, natomiast program poprzez swoje dotacje właściwie przekazuje daje możliwość zadbania o kolejne oszczędności w naszych gospodarstwach domowych, bo poprawiając efektywność energetyczną budynku, czyli mówiąc na wprost, docieplając ściany, dach, stropodach, wymieniając stolarkę drzwiową i okienną i wymieniając do tego kopciucha, bo przecież program ma dbać o jakość powietrza, więc te dwa elementy rzeczywiście na wprost o to dbają. Poprawiamy jego efektywność i zmniejszamy zapotrzebowanie na energię potrzebną do ogrzania naszego budynku. A to są już wprost oszczędności realne w naszych budżetach domowych. Możemy nawet w ten sposób siedemdziesiąt procent energii oszczędzić, czyli będziemy siedemdziesiąt, mówiąc na wprost, siedemdziesiąt procent niższe rachunki płacili za energię, którą teraz wykorzystujemy do ogrzania budynku. Czyli te podwyższenie dotacji to jest tak naprawdę pierwsza, do, pierwsza dobra wiadomość dla beneficjentów programu, bo jeżeli wykonają te prace, to one stają się naprawdę taką długoterminową lokatą, która pozwoli nam wygenerować kolejne oszczędności w naszym budżecie domowym.
Panie prezesie, podsumujmy to, co do tej pory udało się zrobić w ciągu czterech lat, tak? Od dwa tysiące osiemnastego roku do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jaka liczba wniosków, jaka liczba wypłat?
Na koniec roku ubiegłego ilość wniosków, które wpłynęły w ramach programu Czyste Powietrze, pięćset trzydzieści siedem tysięcy, dziesięć miliardów. Ponad dziesięć miliardów to są inwestycje, na taką, na taką kwotę zostaną zrealizowane. cztery i dwie dziesiąte miliarda realnie środków finansowych trafiło do beneficjentów. Trzeba sobie powiedzieć, że to są potężne środki finansowe, które również mają przełożenie nie tylko na te nasze budżety domowe, ale także i na gospodarkę, bo przecież firmy, które realizują zlecenia, również dzięki temu te zlecenia mają i mogą funkcjonować, a rok pandemii dwa tysiące dwudziesty pierwszy był rekordowym rokiem. Wtedy to właśnie polska gospodarka też została zasilona ze środko, środkami programu Czyste Powietrze, czyli kolejny pozytywny przekaz dotyczący programu Czyste Powietrze. Ale warto wspomnieć też, mówiłem o dziewięćdziesięciu procentach gospodarstw domowych, te dziesięć procent, które nie może skorzystać z programu, może skorzystać z ulgi termomodernizacyjnej, a z tej ulgi skorzystało milion trzysta tysięcy Polaków, odpisując od podatku te koszty, które ponieśli na wymianę kopciucha i docieplenie domu, i oni zrealizowali inwestycje na dwadzieścia jeden i cztery miliarda, trzy i siedem miliarda złotych odpisali od podatku, czyli te dwa, te dwa instrumenty finansowe, czyli Czyste Powietrze i ulga termomodernizacyjna, stają się doskonałymi narzędziami do tego, abyśmy poprawili jakość powietrza z jednej strony, ale z drugiej strony przy tych bardzo wysokich cenach nośników energii, które są niezależne od nas, ale są, pozwolili sobie dzięki tym dotacjom na oszczędzenie kolejnych środków finansowych, które możemy wydać na inne potrzeby, a które to pozostają w naszych budżetach domowych.
A fundusz jakoś liczył założenia po zmianach? To znaczy w ciągu czterech lat jak powinna się zwiększyć liczba, liczba wniosków?
My cel w programie, który realizowany jest, przypomnę, z budżetem stu trzech miliardów złotych do roku dwa tysiące dwudziestego dziewiątego, to są trzy miliony gospodarstw domowych. Już dzisiaj wiemy z Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków, że jeszcze powinniśmy tą interwencję w postaci wymiany kopciucha dokonać w dwóch milionach stu pięćdziesięciu tysiącach gospodarstw domowych. Zatem jest jeszcze wiele do zrobienia, a to, co teraz robimy w programie, czyli podwyższenie tych maksymalnych kwot dotacji do stu trzydziestu sześciu tysięcy dwustu złotych, ma zachęcić Polaków właśnie do tego, aby z tych dotacji skorzystać i tego kopciucha wymienić. Ale tak jak powiedziałem, na pierwszy plan w czystym powietrzu rysuje się, maluje się teraz właśnie wykonanie termomodernizacji budynku, bo to na wprost wpływa na poprawę jego efektywności energetycznej i oszczędzanie energii, bo najcenniejszą jest ta energia, której nie wykorzystamy do ogrzania naszego budynku.
A tak po ludzku zapytam, odbiegając na moment od liczb, wykresów, cyfr, założeń i tak dalej, i tak dalej. Pan myśli, że Polacy potrafią skojarzyć te dwa słowa, czyste powietrze, z programem właśnie rządowym, o którym rozmawiamy?
Polacy są bardzo zaradnym, a z drugiej strony pragmatycznym narodem i widząc korzyści dla siebie z tego, iż otrzymają tą dotację, śmiem twierdzić, że z niej skorzystają. Chcemy, chcemy inwestować, chcemy inwestować tym bardziej we własne, we własne gospodarstwo domowe, zatem jak najbardziej wierzę w to, że te dotacje, urealnione te koszty jednostkowe i maksymalne kwoty dotacji sprawią, że Polacy jeszcze chętniej sięgną za, po, po, po środki z programu Czyste Powietrze, ale to nie znaczy, że my popadamy w samozachwyt i mówimy, że tak jest super i nie może być lepiej. Wiemy, że może być lepiej, wiemy, że musimy z tą informacją o zmianach w programie dotrzeć bardzo szeroko i skutecznie do osób, które jeszcze, proszę sobie uwierzyć, my wiemy o tym, że cztery lata wdrażania programu, a nie wszyscy słyszeli o tym programie. Zatem duże zadanie przed nami informacyjno-promocyjne programu. Traktujemy to jako swego rodzaju produkt do sprzedania, dlatego chcemy i taką kampanię informacyjno-promocyjną bardzo szeroką na ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci mamy przewidzianą, zatem będziemy docierali do Polaków z informacją i zachęcali ich do tego, żeby inwestowali we własne gospodarstwo domowe.
Panie prezesie, na początku powiedzieliśmy, że właściwie program Czyste Powietrze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to jest nowy program, zupełnie e, można powiedzieć na innych warunkach niż ten, który był w dwa tysiące osiemnastym roku. No, można powiedzieć, że e, przeszedł swojego rodzaju rewolucję, ale proszę potraktować moje pytanie jak najbardziej serio. Czy już pracujecie nad kolejnymi zmianami w tym programie?
No tak, można, może się to wydawać dziwne, ogłaszamy jedne zmiany, a już pracujemy nad kolejnymi. Tak, dlatego że my się na bieżąco wsłuchujemy w głosy płynące od beneficjentów, ale też od branży, która później realizuje te zadania. Oczywiście te zmiany, które teraz wprowadzamy, były z nimi konsultowane. Natomiast wiemy już, że życie pisze nowe scenariusze i będziemy musieli w pierwszym półroczu pochylić się znowu nad progami dochodowymi, bo Polacy coraz lepiej zarabiają, coraz więcej zarabiają, zatem wiemy, że będziemy te, musieli te progi dochodowe i chcieli te progi dochodowe weryfikować i podwyższać. Zatem tak, pracujemy nad kolejnymi udoskonaleniami, bo chcemy, żeby ten program, który jest kompleksowym programem, stąd też wynikają te zmiany, bo gdyby on był takim zero-jedynkowym, tylko wymiana kopciucha, koniec, kropka. A proszę zauważyć, że ten program niesie ze sobą bardzo wiele możliwości, bo ten, to hasło kryjące się pod poprawą efektywności energetycznej budynków niesie ze sobą przeprowadzenie wielu takich mniejszych inwestycji, które składają się na jedną całość, dlatego złożoność tego programu wymaga od nas bieżącej reakcji i tutaj zmian i wychodzenia naprzeciw tym oczekiwaniom potencjalnych beneficjentów.
Była taka moda w Polsce na to, aby kupić stary dom, stare budownictwo i je zrobić, wyremontować tak, jak chcemy. I tutaj rzeczywiście można skorzystać z programu Czyste Powietrze. Czy ci, którzy stawiają swój dom, mogą w jakiś sposób myśleć o tym, że w przyszłości uda się uzyskać jakieś dofinansowanie na stolarkę okienną, drzwiową, czy zakup urządzeń ogrzewających dom?
Rzeczywiście program Czyste Powietrze to jest program przeznaczony dla istniejących budynków jednorodzinnych, ale jak kupimy w złym stanie technicznym i remontujemy ten budynek, to rzeczywiście możemy skorzystać z dotacji z programu. I jeszcze jedną rzecz, bo bardzo ważna jest dla osób, które już skorzystały z programu Czyste Powietrze i wymieniły kopciucha, to po zmianach w programie będą mogły złożyć kolejny wniosek, tym razem na termomodernizację. To też jest ta zmiana wychodząca naprzeciw beneficjentom. A odpowiadając na pytanie, mamy program dla nowo budowanych budynków. Program nazywa się Moje Ciepło, ale to program, który dofinansowuje źródła ciepła w nowo budowanych budynkach. sześćset milionów złotych, tyle przeznaczamy i chcemy przekazać Polakom, jeżeli chcą zainwestować w źródło ciepła, jakim jest pompa ciepła. I tutaj możemy od siedmiu do dwudziestu jeden tysięcy złotych w tym programie dla budynków nowo budowanych, jeżeli na takie źródło ciepła się zdecydujemy, uzyskać. Oczywiście wymagamy też, aby ten budynek w odpowiedniej klasie energetycznej był budowany, nawet lepszej niż określają to warunki techniczne dla nowo budowanych budynków. Zatem zachęcamy do tego, żeby i z programu Moje Ciepło także korzystać. Dodam również, że w programie Czyste Powietrze możemy uniezależnić się energetycznie, bo finansowane w ramach programu oprócz źródeł ciepła są też instalacje fotowoltaiczne, czyli nie musimy składać wniosku do Mojego Prądu, tylko w jednym wniosku do Czystego Powietrza możemy również dostać do piętnastu tysięcy złotych na instalację fotowoltaiczną, która później zasili nam przecież to źródło ciepła bądź inne urządzenia w gospodarstwie domowym. Zatem proszę zobaczyć, jaki kompleksowy jest program Czyste Powietrze. Źródło ciepła, docieplenie domu, zasilenie w się, niezależnie w energię elektryczną, również z urządzeń fotowoltaiki sfinansowanej z programu. Naprawdę warto skorzystać z tych programów, które realizujemy wspólnie z wojewódzkimi funduszami ochrony środowiska i gospodarki wodnej, bo to jest bardzo istotne, że właśnie te instytucje w terenie najczęściej razem z nami wdrażają te wszystkie programy.
Jeszcze pytanie dotyczące sytuacji ekonomicznej i geopolitycznej. Pan y, mówi o tym, że możemy siedemdziesiąt procent zaoszczędzić w związku z inflacją. Pojawia się też w pańskich wypowiedziach takie sformułowanie, że zyskujemy suwerenność energetyczną, bo dofinansować w ramach programu Czyste Powietrze Fundusz może budowę instalacji fotowoltaicznej. No właśnie, czy ta sytuacja, którą mamy na rynku energetycznym, która no jest dosyć niepewna w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, piątym, szóstym i im dalej w las, no to trzeba by było mieć naprawdę zdolności wielkie, żeby ją przewidzieć. W jakiś sposób Polaków zachęca do tego, aby korzystać z programu, czy pan myśli wręcz przeciwnie, że, że jest to pewnego rodzaju blokada przed inwestycjami?
Ja śmiem twierdzić, że my tym przekazem, który już docieramy i dotrzemy, pokażemy wielkie korzyści płynące z tego, że teraz właśnie jest czas, żeby zainwestować i przygotować się. Jeżeli w przyszłości miałyby się utrzymać te wysokie ceny nośników energii, to, to teraz jest ten czas, żeby pozyskać te dotacje, bezzwrotne dotacje, nieopodatkowane w żaden sposób dotacje, bo oprócz tych dopłat różnego rodzaju tarcz, dodatków, właśnie mamy te dotacje, aby się przygotować na przyszłość, aby bez względu na to, jak ona będzie się rysowała i patrząc na wartości kwotowe, ale i na oś czasu, my w te, właśnie w tym złym czasie powinniśmy inwestować i powinniśmy przygotować się na przyszłość, aby móc zaoszczędzić, aby być niezależnym pod kątem komfortu cieplnego, myślę tu właśnie o dociepleniu budynków, ale także pod kątem energetycznym, tak jak powiedziałem, instalując instalacje i sam siebie, sami siebie wtedy zagospodarowujemy pod kątem wyprodukowanej energii elektrycznej. Zatem w, w tym trudnym czasie właśnie powinniśmy zainwestować te środki finansowe w formie tych bezzwrotnych dotacji, aby przygotować się na te, te niełatwe czasy, które mamy i nie wiadomo ile potrwają, ale dzięki tym programom, dzięki tym środkom, które przekazujemy, właśnie jesteśmy w stanie to zrobić. Zatem dziękując też Państwu, że podjęliście ten temat, będziemy również i przez media próbowali docierać i przekonywać Polakom, że to jest ten czas na inwestycje, pomimo tego, że on jest trudny, ale warto, bo to jest doskonała lokata środków finansowych w to, żeby wygenerować kolejne oszczędności, bo to przecież o to chodzi, żeby Polakom żyło się łatwiej, lepiej, aby było więcej środków finansowych w naszych budżetach domowych.
Dziękuję bardzo za rozmowę.